Siema w nowym odcineczku. Dzisiaj nagramy sobie zmiany w hodowli. Yy, tutaj na kamerze mamy yy, samicę Kalifornię dziewięciomiesięczną, zakoconą. Czekamy na wykot. Młode z szarą z tej klatki zostały przeniesione do innego miejsca. Zaraz wam pokażę. Samiec Belg został przeniesiony na dwór, do klatki. Jeszcze jak możecie zauważyć, posprzątałem wczoraj w tej klateczce, w kolejnych innych, zaraz pokażę. Tak samo posprzątałem tutaj. Samca Belga przenieśliśmy stąd. Posprzątałem całą klatkę. I pewnie na jakiegoś innego królika. Jeszcze nie wiem. Tam planuję, albo będzie w ogóle samica tutaj wsadzona z, do okocenia i tam wytnę u dołu siatkę i młode będą sobie tak chodzić, przebiegać po prostu. Możecie zauważyć, posprzątałem u samca Kalifornii. A jak tutaj możecie zobaczyć, jest samica kalifornijska i O S C, srokacz niemiecki. I tutaj przegrodziłem, zabiłem deseczką, taką płytą. A tutaj właśnie są młodziutkie z mamuśką. Tam co jest Kalifornia. Zamontowałem poidło. I później samica ta pójdzie stąd, zabrana będzie. Przyjdą resztę młodych tutaj. Się przyprowadzi i tu ogólnie będą wszystkie młode. Tak samo jakbym pozbędę się tych stąd, to wsadzam ich do klatek. Po prostu do klatek innych. I to, co tutaj jest, się wymontuje. To siatkę się zdejmie i młode będą biegać na dwie. Tutaj będą paśnik na siano, z drugiej się strony zamontuję paśnik na siano. Bo tu mają takie duże karmidło właśnie na zboże. No i tak to powinno być. Jeszcze może tak na szybkości wam pokażę, jak już młode wyszły z gniazda od tej czarnej samicy. Tak jak wspominałem chwilę wcześniej, też młode wychodzą z gniazda, widzą, widzą na oczy. Tak na szybkości wsypię, bo ma pusto. Tak, wszystkim królikom jeszcze nie brakuje niczego. Dobra. To dzisiaj na tyle, bo nie mam co nagrywać w sumie. Dzięki za oglądanie, miłego oglądania. Lajkuj, subskrybuj, komentuj. Siema.